Elegancki układ taneczny rozpoczął bal studniówkowy 115 abiturientów z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 w Sieradzu. Oni oraz ich goście, w sumie ponad 200 osób, bawili się w restauracji Arka w Smaszkowie pod Błaszkami. Ten wspaniały taniec był wstępem do równie elegancko zatańczonego poloneza.
Dzisiaj na pewno jakaś tam ekscytacja, wiadomo, jak to przed własną studniówką. Nie, no i tak teraz to już chyba luz dopiero. Na początku wiadomo, jak to na początku, na każdej studniówce było lekkie napięcie, a teraz to już tyle do przodu.
A stresowałeś się przed dzisiejszym dniem tak jakoś szczególnie?
Nie, myślę, że chyba szczególnie najgorsze były przygotowania tutaj. Zajmowałem się też ogarnieniem całej sali i wtedy może jakieś emocje towarzyszyły, ale teraz to już na pewno tylko luz i zabawa.
Każda studniówka jest niepowtarzalna, jest inna i ja myślę, że dla tych moich maturzystów tegorocznych też będzie to wyjątkowy wieczór i zapamiętają ten wieczór naprawdę bardzo, bardzo długo.
I zapewne tak będzie, bowiem organizatorzy tego balu postawili na DJ-a i nie zawiedli się. Znakomita zabawa trwała do rana. Reportaż ze studniówki 2015 abiturientów z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 w Sieradzu pokażemy od najbliższego piątku.